Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. Zobaczcie, ja tu chodzę z kobietą sobie po wsi. No tu taka droga jest. I takie różne kałuże, kamienie, pierdoły, o. Tak jak tu widzicie. I nagle kobieta znajduje coś takiego. Tak ja to mogę chwycę. Tak przeźroczysty kamień, jakby kryształ górski. Nie wiem, co to jest, może diament. Jeżeli to jest diament, no to mamy kopalnię diamentów. Nie mogę wam zdradzić lokalizacji, tylko mogę wam pokazać, że to jest taka droga. I jeszcze raz pod światło. Akurat słońce wyszło. Zobaczcie to. Jak się mieni. Jak diament. Jakby kryształ. Ale skąd kryształ? W górach. Znaczy się nie jesteśmy w górach. A taki właśnie okaz znaleźliśmy na zwykłej piaszczystej polnej drodze na spacerze. Także to jest zagadka, którą być może, drodzy widzowie, rozwikłacie w komentarzach. Możecie pisać, skąd takie coś bierze się w takiej dziwnej lokalizacji. Powiem, że to jest Wielkopolska. Dosłownie diament. Może to jest diament. Jak to jest diament, to normalnie życie w dobrobycie. Ja znakiem zapytania kończę ten filmik i zapraszam Was do komentowania, do udostępniania moich filmików i do sprawdzania innych filmików na moim kanale. Jeszcze tu takie może coś nie łapie ostrości, nie wiem czemu. Może przez... O, spadło! Spadło! O, teraz będzie myju, myju w kałużce. Myju, myju w kałużce. I teraz jeszcze raz. O, tak trzymaj. O. Na tle słońca. Gdzie to jest? Tu. Dobra. O. Takie coś fajne. Taki właśnie bajer. Nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, kończę ten filmik. Trzymajcie się. Zbierajcie piękne kryształy. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.